Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak wejść w tryb odzyskiwania na Samsung Galaxy F pięć. Musisz zacząć od wyłączenia urządzenia, więc naciśnij przycisk zasilania, a następnie kliknij wyłącz. Teraz kliknij wyłącz ponownie, a gdy Twoje urządzenie całkowicie się wyłączy, musisz jednocześnie nacisnąć przycisk zasilania i przycisk zwiększania głośności. Jesteś w trybie odzyskiwania, użyj przycisków głośności do nawigacji, zasilania do wyboru. To wszystko w tym filmie. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę i subskrybuj.